Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku Kulturalni od kuchni. Drodzy Państwo, y, jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich w Kaźmierzowie, pierwsze założone w gminie Polkowice. Ja nazywam się Kasia, to jest pani Krystyna. Razem dziś pokażemy, y, jak zrobić pierogi z różnymi farszami. W Kaźmierzowie, trochę historii, w Kaźmierzowie do dziś dnia jest pałac z siedemnastego, końca siedemnastego wieku, ogrodzony pięknym zabytkowym murem z kamienia i ruin, w parku znajdują się ruiny kaplicy pocmentarnej wraz z płytami nagrobnymi. W Kaźmierzowie również są questy do przejścia, kto ciekawy, zapraszamy serdecznie. Czyli co? Zaczynamy od pierogów. Dobrze, rękawiczki mamy ubrane, żeby było y, czysto i schludnie, więc tak, do przygotowania ciasta na pierogi potrzebujemy mąkę, jedno jajko, wody, tyle ile nam ciasto y, przyjmie, czyli w czasie robienia będziemy widzieli, jak nam to ciasto pracuje. Jeżeli będzie potrzeba, dolejemy tej y, wody lub jeżeli będziemy mieć za luźne ciasto, dodamy mąki. I odrobina y, szczypta soli. To na pewno, to co potrzebujemy.
Dodajemy jedno jajko, szczyptę soli
Tu odkładam. Tu. Sól, proszę bardzo. Hmm. I dolewamy.
i damy wody, ile przyjmie mąka.
Dolewamy po trochę, tak żeby nam się ciasto za bardzo nie zbryliło.
Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
Mhm.
No i dobrze, ciasto mamy.
Odkładamy je na bok, przykrywamy ściereczką, żeby nam nie obeschło.
Czekaj, może te rękawice ściągnę.
I ciasto dobrze będzie, jak chwilę poleży, popracuje sobie, a my w tym momencie przejdziemy do składników na farsz. Drodzy Państwo, teraz farsz z kapustą i z ziemniakami, z kiszoną kapustą.
Z kiszoną kapustą i z ziemniakami.
Do przygotowania potrzebujemy.
Ziemniaczki ugotowane, pół kilograma ziemniaczków. Zalewamy wodą, łyżka soli i gotujemy do miękkości.
Następnie spras, po ugotowaniu, tak, ostudzeniu, pamiętam o tym, żeby je sprasow-, praską sprasować, tak?
Następnie po...
Teraz jest smalec.
Teraz jest smalec. Dajemy pół kostki smalcu na patelnię.
O, chyba za mocno się pali, co, Pani Krysiu? Zmniejszymy. Pół kostki smalcu. Następnie
Następnie dajemy boczek.
drobniutko pokrojony w kosteczkę i go podsmażamy. Delikatnie. Teraz się słabiutko.
Mhm, to chyba tu nie.
Tak, tu, tu moc podgrzewamy.
Dobra, to i tak jeszcze będziemy dusić.
E, ziemniaki po ugotowaniu e, przeciskamy przez praskę lub mielimy maszynką do mielenia mięsa. Kapustę po ugotowaniu drobno siekamy.
Teraz dodajemy kapustę. Dobra, starczy.
Mhm. Dobrze.
Podsmażamy to wszystko. Dobra.
Dobrze.
Dodajemy ziemniaczki ugotowane.
I cebulkę jeszcze, nie?
Cebuli nie dam.
No nic, cebulę dodamy teraz.
I oczywiście dodajemy do tego troszkę cebulki.
Resztę cebuli, która nam zostanie, będzie nam potrzebna do y, podsmażenia i okraszenia pierogów.
Dodajemy troszkę soli do smaku. Pieprzu też do smaczku se dajemy, zależy ile kto lubi, jakie pieprzne. To wszystko dusimy teraz,
Jak długo dusimy? Z jakieś pięć do dziesięciu minut na pewno.
żeby no, z pięć minut wystarczy, żeby była cebulka.
Bo to wszystko mamy ugotowane, prawda? Więc wystarczy tylko delikatnie poddusić, żeby nam się to wszystko zmieszało.
Tak, tak.
Mamy następny farsz, farsz do pierogów ruskich. Do przygotowania pierogów ruskich potrzebujemy pół kilograma ziemniaków. Gotujemy do miękkości. Pamiętamy również o tym, żeby gotując zalać wodą do samego końca pół łyżeczki soli. Następnie cebula, jedna, dwie, w zależności y, też od smaku, bo niektórzy lubią dużo cebulki, Tak. Ale cebulka nam jest potrzebna do środka, do farszu i później do okraszenia pierogów. Y, margaryna, ser, pół kilograma. My zawsze robimy, y, przynajmniej ja tak robię, Pani Krysiu, że robię, y, jeżeli mam pół kilograma ziemniaków, to mam pół kilograma sera. Też Pani tak robi, prawda?
Tak, tak, tak. Pół na pół.
I do tego jest jeszcze potrzebny olej, bo do podsmażenia cebulki.
Tak, pieprz i sól.
Do, do farszu dajemy pół kostki. Oj.
Do podsmażenia teraz będziemy smażyć cebulkę, prawda?
Cebulkę, tak.
Cebulkę kroimy w kosteczkę drobno. Tak jak powiedziałam, jedną, dwie, y, kroimy, siekamy drobniutko.
Dodajemy troszkę oleju.
Hmm? Podkręcamy moc. Hmm? Y,
Następnie dajemy cebulkę.
Pani Krysiu, cebulkę y, możemy sobie podsmażyć do, do farszu i do, później do okraszenia, prawda? Więc nam więcej, tak?
No można więcej.
Zaczynamy od y, smażenia cebuli ze względu na to, że nie możemy dodać do ziemniaków i do sera gorącej cebuli, więc podsmażamy i ona nam y, chwileczkę odpocznie. Smażymy cebulkę na złoty kolor.
Na złoty kolor cebulkę, żeby się nie przypaliła nam.
Ja wrzucę y, ziemniaki, przekładamy do miski, najlepiej sobie większą miskę wziąć.
Yy, ziemniaczki, ser.
Całe? Pani Krysiu? Całe, nie?
Można dać całość.
Następnie do ziemniaków dodajemy ser.
Ser.
Mieszamy, żeby nam się składniki połączyły.
Już zaraz będzie cebulka. Już mamy prawie gotową.
Tak jak powiedziałyśmy wcześniej, ziemniaki trzeba, ugotowane ziemniaki przeciskamy przez praskę. Tak samo robimy z serem białym. Przeciskamy przez praskę. Jeżeli ktoś nie ma praski, mielimy w maszynce do...
Następnie dodajemy cebulkę.
Trzeba było poczekać chwilę, bo mówiłam, że nie wolno.
Nie, nie, tak można.
Dobra. Każdy ma inną technikę, więc pani Krysia dodaje od razu. Ja zawsze czekam, aż mi trochę ostygnie. Czyli każdy ma swoją technikę.
Dobrze, to będzie stan.
Dobra.
I teraz mieszamy.
Wyłączone jest. Dobra. I teraz dodajemy sól.
Tak.
Ile pani, pani Krysiu soli? Pół łyżeczki?
Kasiu, ja wys- wystarczy.
I pieprzu.
Sól i pieprz też dajemy tak, jak każdy lubi, prawda?
Do swoje... Każdy daje do swojego smaku. Można dać więcej, można dać mniej. I teraz wszystkie składniki mieszamy.
Aż powstanie jednolita masa. Wszystko będzie ładnie e, wymieszane. Najlepiej by było to zrobić ręką, prawda? <laughs>
Nie da rady.
Nie da rady.
I już mamy gotowy następny farsz na pierożki.
Kolejny farsz gotowy. Drodzy Państwo, zaczynamy, Pani Krysiu, zaczynamy kolejny farsz. Do przygotowania kolejnego farszu potrzebujemy małą cebulkę pokrojoną w kosteczkę, trzy ząbki czosnku, ser feta, może być feta, może być ricotta, może być ser biały, to jest dowolność. Nie jest powiedziane, że to musi być na pewno feta. My dziś robimy na fecie. Pieprz biały, łyżeczka, mała łyżeczka masła, paczka szpinaku mrożonego.
Masło.
Można też zrobić pół na pół. Szpinak taki żywy z ogródka na przykład i mrożony, do tego gałka muszkatałowa i do tego sól. Wszystkie przyprawy dodajemy do smaku tak naprawdę. Dobrze, czyli tak, włączamy naszą tą masę,
Dajemy łyżeczkę masła.
żeby nam się delikatnie rozpuściło. Cebuli dajemy małą, pokrojoną w kosteczkę, bo te pierogi tak naprawdę mają być bardziej, e, bardziej czosnkowe niż e, cebulowe. Ma bardziej być czuć czosnek niż cebulę. Podduszamy cebuleczkę, wyciskamy do tego czosnek. Nie wiem, czy ja przycisnę. O, mamy duży czosnek, więc nie możemy go przecisnąć, albo mam praskę. Wyciskamy teraz czosnek, trzy ząbki.
No bo to się nie...
Tamten był malutki, to damy to jako... O Jezus Maria.
Dobra, następny.
Dobrze. Dobrze. Ten ząbek był mały, ten jeden, więc dodamy jeszcze jeden.
I podduszam. No, patrz, teraz nie mogę. O, dobra. Coś nam czosnek nie chce się dać zdusić.
Wystarczy.
Wystarczy. Dusimy delikatnie. To sobie odstawimy.
Następnie
Czosnek. Następnie wrzucamy szpinak. Musimy go dobrze odparować. Mhm. Teraz dodajemy do tego gałkę muszkatołową. Ścieramy na... Leci tam. Dobrze. Myślę, że tyle wystarczy. Do tego teraz wrzucimy sobie... Dobra. Do tego wrzucamy teraz ser. Ja będę mieszała, yy, kroiła, przepraszam, drobniejsze kawałki, żeby yy, taką trzeba podusić, Pani Krysiu.
fetę
Tą fetę, żeby nam się połączyła z tym szpinakiem. Dobra. I teraz tak, dodajemy biały pieprz. I to też dodajemy pieprzu, soli i gałki dodajemy według swojego uznania. Jeżeli lubimy bardziej pieprzne przyprawy, dodajemy więcej pieprzu. Jeżeli bardziej słone, to dodajemy więcej soli. Dobrze, i teraz nam się to musi ładnie odparować. Chwilkę to potrwa i ten ser też musi nam się tak dobrze
rozprowadzić ze szpinakiem.
rozprowadzić ze szpinakiem. Tak jest. Zaczynamy kolejny farsz. Mamy do przygotowania farszu kolejnego potrzebujemy soczewicę. Soczewicę wrzucamy do sita, płuczemy ją i wrzucamy na osolony wrzątek. Gotujemy do miękkości dziesięć minut. Następnie dziesięć sztuk pieczarek myjemy, obieram, obieramy, myjemy, kroimy drobniutko w kosteczkę. Potrzebujemy do tego jeszcze czosnek, yy, łyżeczkę masła, pokrojoną w kosteczkę cebulkę, bułkę tartą, pieprz czarny, sól, yy, kolorowy pieprz, yy, I ostrą przyprawę, z tego względu, że i pieczarki, i e, soczewica są takimi mdłymi e, składnikami, więc żeby zaostrzyć ten smak, potrzebujemy e, coś ostrego. Może to być pieprz kajena, e, chili, papryka ostra i na pewno potrzebujemy imbir. Imbir dodajemy dlatego, e, że e, by nie było wzdęć po soczewicy. Więc zaczynamy. Uruchamiamy naszą kuchenkę, nagrzewamy i wrzucamy. O, coś nam tu. Dobra.
Łyżeczkę masła,
Łyżeczkę masła. Do tego dajemy cebulkę. To jest nasza cebulkę.
następnie czosnek,
Przeciskam. Aha, to jest ten duży czosnek, który ja nie mogłam przedtem przycisnąć. O, pomożemy sobie. E, Dusimy cebulkę razem z czosnkiem. Nie wiem, ile tego czosnku mówiła. Dobrze. Ząbek dwa, to też w zależności od tego, czy lubimy czosnek. My sobie damy. Jezu, nie mogę przycisnąć. O, jest, dobra. Teraz będę płakać od cebuli. Dobra.
następnie dajemy pieczarki.
Wrzucamy teraz sobie pieczareczki. Będę płakać. Od, mieszamy je tak, żeby odparować y, wodę z nich. Podduszamy je. Cebulę już daliśmy. Dodajemy imbiru, e, kolorowy pieprz. Wszystkie przyprawy, tak jak wcześniej, dajemy do smaku. Dobra. Pół łyżeczki myślę, że wystarczy. E, pieprz jeszcze nie dawaliśmy.
Wystarczy.
Dobrze. Teraz to chwilkę podduszamy. Dobrze, żeby nam te pieczarki odparowała z nich woda.
Drodzy Państwo, nie powiedzieliśmy wcześniej przy pierogach ruskich, że w tamtym roku na, na dożynkach, na święcie wsi, pani Krysia przygotowała pierogi ruskie. Wszyscy się nimi zachwycali. Więc to są nasze słynne pierogi ruskie w wykonaniu naszej pani Krysi. Pan burmistrz był zachwycony.
Oczywiście.
Dodajemy teraz ugotowaną soczewicę. Ok. I dalej sobie mieszamy, tak żeby nam się składniki połączyły i były fajnie odparowane. Zaczynamy następne pierogi. Pierogi z owocami. Przeważnie y, robimy je dla dzieci, dla wnuków, bo dzieci uwielbiają pierogi, wszystkie pierogi na słodko. Do pierogów dziś mamy pierogi z truskawkami i z borówkami. Do tego jeszcze potrzebujemy kwaśną śmietanę, cukier waniliowy i cukier zwykły. Te, te trzy składniki ostatnie potrzebne nam są do polania później pierogów. Ciasto nam już sobie troszeczkę odpoczęło, bo nawet dłuższą chwilę. Podzielimy sobie je na, na mniejsze porcje. Resztę przykrywamy ściereczką, żeby nam ciasto nie obsychało. Potrzebujemy mąkę. O, jest nasza mąka. W międzyczasie nalewamy do garnka wody, sypiemy odrobinę soli i włączamy, żeby nam się już woda gotowała. Skończyliśmy lepić nasze pierożki, ciasto całe jest wyrobione, teraz będziemy gotować. Woda nam w garnku wrze, pamiętamy o tym, żeby była osolona i wrzucamy po kolei. Zaczynamy od pierożków z
Kapustą i z ziemniaczkami.
i z ziemniaczkami. Pierożki gotujemy W osolonej wodzie zamieszamy teraz łyżką drewnianą, tak aby nam nie popękały.
I około pięciu minut pieroż.
Tak, od momentu wypłynięcia, tak Pani Krysiu?
Tak, tak.
Drodzy Państwo, pierogi mamy już ugotowane, odsączone z wody, ostudzone delikatnie, więc możemy przystąpić do dekorowania, do omaszczenia ich. Do pierogów ruskich polejemy je na przykład boczkiem z cebulką, podsmażonych delikatnie. Dobrze. Dobrze. Ok. Pierogi ze szpinakiem. Dodamy kleksa śmietany i udekorujemy czymś zielonym. Do pierogów z soczewicą dodamy troszkę cebulki i do pierogów damy trochę pierogów z kapustą. Dam, tak, tu. Mhm. I troszkę zielonego. Może teraz tą kolendrę damy. Mhm. Ja przygotuję teraz e, śmietanę, cukier. Do pierogów na słodko bierzemy śmietanę kwaśną, e, osiemnastkę, dwunastkę, to już od Państwa zależy. Dodajemy cukier. Do pierogów słodkich nie dodawaliśmy do środka cukru, więc lepiej, żeby ta śmietana była bardziej słodka. I do zwykłego cukru dodajemy cukier waniliowy. I teraz też nie będziemy polewać, tylko damy kleksa śmietanki tu. Dziękujemy serdecznie za dzisiaj. Zapraszamy do Kaźmierzowa na te i inne pierogi, oczywiście i inne smakołyki, bo nie tylko pierogi w Kazimierzowie robimy, więc zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.